Hej, dzisiaj następny odcinek. W tamtym odcinku wam obiecałam, że pójdziemy na plac, ale no nie wiem jeszcze, więc zapytam. Więc zaraz pójdziemy, ok? Zaraz wrócę do was. No niestety nie pójdziemy, ale na pewno się będziemy dobrze bawić, więc zaczynamy nasz odcinek z tamtym. No niestety to był bardzo krótki odcinek, ale teraz będzie dłuższy, po prostu nie wiedziałam, co nagrać. Bo to był mój pierwszy filmik. Jeżeli mnie nie poznajecie, to ja jestem Nela Kaźmierczak. Nagrywam wszystkie filmiki, to na pewno mnie musicie poznać. Ten tatuaż poznajecie? Mnie poznajecie? Poznajecie?
Ale ma taką oglądalność, no tak mi się podoba.
Co?
Ale ten na przykład ten Michorowski, ten niby dziedzic.
Bawią się wszyscy.
No bo się przyzwyczaiła.
Posady durno grał, to takie dziecko, to taki chłopak, to taki nie...
Ja to jest wideo i wiesz, ja nie
No, dopiero wyszedł.
Babcia, co masz w szufladzie?
oglądałem, nie widziałem.
O, tu są gwoździe.
Bo zaraz będziemy widzieć.
Ale to jest do wspinania.
Naprawdę?
To jest do wspinania.
Niko.
Chwalił.
Do
Myślałem,
Tak u
mobilne, to
że masz.
nas jest.
jest słabsza, nie? A jak tak
Do kierowni chodzi.
Właśnie zawsze
Mission
bez mleka, możesz
przyjeżdża,
Impossible ma spółkę.
mieć za mocną
Wiesz co,
więc
czasami.
nie ma takiego targeta na to, bo to nie jest takie interesujące
ale tutaj się zawsze będzie robić, jak
Ja chcę
bardzo.
będziemy przyjeżdżać,
znachora.
A ja chcę nowego Napoleona.
więc
Bo byśmy do kina poszli, co?
No
Netflixie,
na pewno będzie fajnie.
Napoleon ile? 4 dychy kosztuje no.
Jeśli Netflix.
Zostawcie łapkę w górę, suba
38 chyba.
Ale ja nie piję takich...
do góry, bo lecimy po
To chciałeś Napoleona nowego.
Mówię o filmie.
100 milionów łapek w górę i
A jest coś takiego jak
Jest, tak,
subskrypcji. A wyświetla się ona
A ja nie wiem, czy to już wyszło.
Ridley Scott chyba reżyserował z tym Joaquinem Phoenixem.
tutaj na tym dziecku, na tej szafce. Jeżeli nie widzicie, to
Zarąbiste efekty specjalne, jakie bitwy.
Czemu jej się te włosy tak wykręcają?
zobaczcie świat.
Nie podejdzie do tego i wstanie.
Mama, jak się czujesz?
To będzie historyczny moment. Nagrywaj!
Będą kluczyki?
Taki cieniutki, śliweczki.
No ale to jest kruchy.
A czemu na grzyby nie chodzi, tak? Do lasu.
A macie tam las?
Nie chce się.